To to jest k***a zbroja plemienna. Ja w... No, ten rękaw gamingowy to jest taki.
O, jest, jest rękaw gamingowy. Patrzcie. Mammon, nikt nie jest bezpieczny na soloku. G T A pięć laguje. Zobaczymy.
Darosa Kamilu, dlaczego ty ciągle brniesz w swoje kłamstwa i oszukujesz coraz usilniej siebie? Robisz sobie szkodę nie innym B, pięć złotych.
<laughs> Jak ten kot wygląda, kurwa. <laughs> Ale jaja, nie mogę. <laughs> Jak on wygląda? Jak kot. mister Fresh.
Nie rozumiem.
Nie, nie wie, o co chodzi. Zbytnio.
W wodę miałem.
Wow, woda.
A i teraz będę...
A co to za siedem? To to jakaś koszulka Cristiano Ronaldo?
Minus, nie wiem.
To jest koszulka Mbappe? Ja pierdzielę.
<laughs> Chciałem taką głupotę wolnąć, że nawet nie dokończę.
On chyba jest fanem. Ona jest bardzo droga? Serio?
Po prostu bardzo zimną będę pił. No, ten rękaw gamingowy to jest taki.
O, jest, jest rękaw gamingowy, k***a, patrzcie. Ostatnio widzowie się pytali, o co chodzi Tubson. Jaki rękaw, kurwa, za pięćset złotych gamingowy. Tu jest, tu jest, patrzcie. Jest, pokazał go. <laughs> Kurwa, jakie jaja. Jakie jaja. Do Lola taka rękawica po co? Bez sensu. Co ona niby da?
No i pięknie. Wyszło w sumie.
Rękaw gamingowy to jest. Żeby lepiej grać. Po co on tam polas?
No i nic nie zrobisz, no.
No, G G. Imbecyle.
Nie wiem, ten gość nie zejdzie, nic nie zrobi. Totalnie w***ne ma chłop. Dobra, idę farmić, bo nic nie zrobię.
Totalnie.
Po tym kilu powinienem cofnąć. E, to gówno powinno przez pięć minut zejść tam, skoro jego gość z linii powiedział zejść. On zdążył zejść, tak? Skoro jego ziom powinien zejść i zszedł. Patrz, a on mi już siedzi w dżungli znowu. I ja będę gówno miał tu w testo.
Ja. O, siema, siema.
Nie mamy gościa w ogóle, to jest gówno, to jest N P C, który biega. To jest N P C, który biega po mapie i nic nie ma. Tego N P C ta mamy, jak coś. Widzowie, mamy N P C ta w grze. Jakby kto nie wiedział.
W grze N P C, w LoLu.
Mordo. N P C. Dzięki, dzięki ziomeczki. Dzięki, wkrótce, wkrótce będziecie mieli trochę...
Ale kiedyś jak tak nieźle grałem w LoLa, że non-stop, to też miałem taką teorię, czy ci ludzie właściwie są kurwa prawdziwi. To nie są właśnie jakieś roboty, N P C-ty. Bo czasami ludzie takie proste, banalne rzeczy odpierdalali, że zacząłem wątpić, czy to naprawdę są ludzie. Czy to jest może jakiś takie robot dodany, żeby bo ci za dobrze poszło i teraz takiego robota ci da, żebyś przegrał. Myślałem kiedyś o tym.
<laughs> Chłop!
Bo ci ludzie też nie pisali nic na czacie, nie używali pingów. Zauważyłem to.
I ja na takich gości przegrywam, bo mam dwóch N P C-ów w grze.
<laughs>
Ja nie mówię, że jestem jakiś dobry, żebyście nie myśleli. Chyba chciałbym to, chciałbym to, ale muszę chyba te zagrać, no nie?
No nie? Chyba tak.
Ja, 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 bla, bla, bla.
Boże. <laughs> Boże, jak on wygląda, jak ja zastopowałem filmik. Ja pierdzielę. Masakra. Jeny.
Zżygała się na mnie łajza, ty i w kamień mnie zamieniła.
Sekundę, szybko ci dochodzi i wtedy stać się na item, na który cię normalnie może nie byłoby stać, wiesz?
Mój team jeszcze nie wszedł, rozumiesz? Mój team jeszcze nie wszedł. To jest niebywałe, stary, to jest niebywałe.
Jest niebywałe.
Dobra, poddaj to. Bo oni nie wejdą, oni się boją. Nie pozdro, spoko.
Pozdro.
Dzięki. Na Romecie, no Romet był, dokładnie. No to ręka na wsi kiedyś taka, k***a, wiesz.
<laughs> Mm.
Kur... Z takim Garenem i przegraliśmy, no nie? Przez dwóch
Jaki mocny Hawanken Szynkin. I nawet on nie da rady z takimi ludźmi.
N P C-ów. Zobacz, ile czasu tracę. Za mało Magic Resistów mam. Dobra. To co k***wa?
Czemu się pyta ludzi, kurwa, na czacie, jakie itemy kupić? Niech on sobie włączy jakieś tam, nie wiem, jakąś stronę z tymi buildami, co kto kupuje i tyle, no. Ja pierdzielę i stoi w bazie co minutę i się zastanawia, co kupić.
Piąchę, maskę. Jaką maskę? K***wa,
On już A F K warning dostał nawet. Ja nie mogę, ile on tu stał. Myślił, jaki item kupić.
widzisz, nie chcecie mi pomóc. Dobra, nieważne. Zobacz, ile straciłem, stary. Minutę w bazie stoję, bo nie umiecie mi pomóc. Ale to ja jestem nubem, a wy, wielcy masterzy, grandmasterzy, nie umiecie temu jednego zasugerować. Co za ludzie.
<laughs>
Co to jest k***wa zbroja plemienna? Ja w...
Co to jest, kurwa, zbroja plemienna? <laughs>
Co to jest k***wa zbroja plemienna? Ja w żadnym plemieniu nie byłem. Ja nie wiem, o co do mnie rozmawiać, mam angielski język ustawiony. To, to jest k***wa zbroja plemienna.
Kup zbroję plemienną. Skitu, bo po polsku można mu te itemy pisać. Zbroja plemienna, kurwa. O kurwa.
A, taki item znam.
O, jest online.
Co jem? No nie zdziwicie, jak powiem, że suchą bułkę z kolą.
<laughs> Jaja.
Nie chce mi się mordo kanapek robić. Nie mam czasu, trzeba pracować.
O fabułę gra.
Ale mam jakieś sinki, no będzie trzeba pokminić, co to jest. No
Boże, dwa, gra dziewięcioletnia już chyba. Na komputerze za dwadzieścia tysięcy tak laguje. To Dawid gra, kurwa, w G T A i mu nie laguje.
spokojnie, mordki.
Jest nowe, nowe, osiem godzin temu.
Let's get to the chopper, ty, jak ten.
Widzowie, a kto wie, kto wie, co tutaj jak się pojedzie jest pod mostem? Tutaj. Kto wie, co tam jest? U F O, ale dużo osób, kurwa, wie. Masakra. Każdy chyba uwielbia te ciekawostki. Będziemy oglądać z G T A sześć niedługo. Zobaczymy, jakie tam będą. W szóstce też musi być jakiś kosmita. Wszyscy oglądają Willy Extrema, no. Wszyscy, wszyscy widzowie.
Ty widzowie, może ja będę nagrywał ciekawostki, tajemnice w G T A sześć z Jasperem.
Jechałem.
Nie, powiem tak, to nie ma sensu. Willy Extreme, nie ma co. On i tak wiadomo, że będzie top, top. Mammon tajemnice i ciekawostki, kurwa, ty można taką serię zrobić na YouTubie. Mammon tajemnice i ciekawostki.
Nie umiem totalnie tych fur, tej furii. Aha. No nie umiem w to.
Jezu, jak on...
Ten pociąg.
Din, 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 din.
Nie umiem jeździć tu.
O, jest. Franklin. Ale drift. Co mu tak laguje?
Nie wiem, nie da się tak grać na tych lagach.
O Jezu, jakaś...
Nie wiem, czemu tak jest. Nie wiem, czemu tak jest. Na, sing- na single player mam lagi, na online nie.
No dziwne, dziwne. Ale super shot był. Uwielbiam te G T A i te wszystkie nowe rzeczy, uwielbiam. Fajnie, że znowu kamera jest.